Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Dzień dobry, witam Państwa. W miesiącu czerwcu funkcjonariusze placówki Straży Granicznej w Lubaczowie ujawnili dwa nielegalne przekroczenia na odcinku granicy zielonej. Pierwszego przekroczenia dokonał obywatel Francji, który zgłosił się do kontroli granicznej na kierunku wyjazdowym z Polski. Niestety nie posiadał ważnego paszportu, tylko dowód osobisty, w związku z czym strona ukraińska zawróciła go. Mężczyzna pieszo kompleksem leśnym udał się na stronę ukraińską. Zatrzymany został dopiero w miejscowości Lwów przez ukraińskie służby graniczne. Drugiego przekroczenia dokonał obywatel Ukrainy, który, jak twierdził, uciekał przed konfliktem zbrojnym na Ukrainie. 25 czerwca również obywatel Ukrainy usiłował dokonać siłowego przekroczenia granicy. Mężczyzna pojazdem staranował szlaban zabezpieczający. Został zatrzymany dopiero przez kolczatkę zespoloną z posterunkiem zabezpieczającym. Jak twierdził, całej sytuacji nie pamięta. Zdenerwowany kilkudniowym oczekiwaniem w kolejce postanowił wypić sporej ilości alkoholu. Następnie wsiadł do pojazdu i siłowo usiłował dokonać przekroczenia granicy. O całym zdarzeniu, jak twierdził, dowiedział się dopiero od policji. Nie był świadomy, że próbował dokonać siłowego przekroczenia granicy. W miesiącu czerwcu funkcjonariusze udaremnili przemyt pojazdu skradzionego na terytorium Unii Europejskiej wartego 75 tysięcy złotych. Ponadto funkcjonariusze zatrzymali 5 osób, w tym 4 poszukiwane listem gończym. Jedna osoba 35 razy przekroczyła granicę na zmienionych danych osobowych. Mężczyzna używał 3 nazwisk w celu dokonania granicy, ponieważ był zastrzeżony w systemie poszukiwawczym.